Witajcie, z tej strony Kuba. Ruszamy dziś z serią krótkich filmów przedstawiających najciekawsze momenty w historii WWE. Przenieśmy się na SummerSlam z roku 2000, a dokładniej do walki o Hardcore Championship pomiędzy Shane'em McMahonem oraz Steve'em Blackmanem. Żadnych dyskwalifikacji, żadnych zasad. Znając tych dwóch zawodników, fani mogli spodziewać się efektownej walki, jednak chyba spośród 18-tysięcznej publiczności, jak i milionów przed telewizorami, nikt nie spodziewał się, że zobaczy coś takiego. Walka się rozpoczęła, poszły różne przedmioty. Szybko Shane'owi pomogli Test oraz A-Train, którzy zaciągnęli Steve'a na stage. On odpłacił im atakami swoją ulubioną bronią, czyli kijem do kendo. Shane został sam, zaczął uciekać i wspiął się na rusztowanie na około 7 metrów wysokości. Rusztowanie te było oczywiście elementem stage'u. Blackman dopadł go i zaczął kładać kijem prosto w plecy. Po kilku mocnych uderzeniach Shane spadł. Publiczność była wstrząśnięta tym, co właśnie widziała, gdyż tego nikt się nie spodziewał. Blackman następnie z nieco niższej wysokości skoczył na Shane'a i odliczył go do trzech, wygrywając Hardcore Championship. Do dnia dzisiejszego upadek Shane'a z SummerSlam 2000 jest wspominany jako historyczne wydarzenie, które zapoczątkowało legendarne spoty, skoki i upadki tego zawodnika, które z biegiem czasu w późniejszych latach mogliśmy oglądać dużo razy.